Karol Muchowski, Marcin Żmudzki, Pony Disco, rezydent lokalu Kaszmir. Wyszliśmy sobie dzisiaj w sobotni wieczór na centrum Sosnowca zobaczyć, jak tutaj panuje atmosfera co do imprezowego podbijania parkietów. Szczerze powiedziawszy, jest naprawdę dużo ciekawych, ładnie, fajnie, ciekawie ubranych osób. Jak masz na imię?
Marta.
Marta, powiedz mi, gdzie podbijasz dzisiaj parkiety?
Dzisiaj raczej nigdzie.
Dlaczego?
No, mam inne plany.
Powiedz mi tak, mamy maj i już robi się ciepło. Nie wiem, czy wybierasz się w najbliższym czasie do klubu o nazwie Kaszmir.
Znam ten klub i może się wybiorę, może za tydzień ze znajomymi.
Byłaś?
Byłam kilka razy.
I jak oceniasz?
No bardzo dobrze, podoba mi się tam.
Świetnie, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić cię tam do nas, abyś się dobrze bawiła i serdecznie zapraszamy wszystkich. Siemanko.
Witam serdecznie.
Karol, jak masz na imię?
Mariusz.
Mariusz, tak? Słuchaj, Mariusz, powiedz mi tak, sobotni wieczór, wiadomo, że powinniśmy wyskoczyć na jakieś balety, parkiety. Jak się zapowiada to u ciebie?
Ja planuję sobie spędzić w dwie osoby ten wieczór.
Jeżeli bym dał ci wejściówkę podwójną dla dwóch osób do klubu Kaszmir, nie wiem, czy słyszałeś o takim klubie.
Słyszałem.
Wykorzystasz ją?
Myślę, że tak.
Dzisiaj?
Myślę, że dzisiaj.
To masz ode mnie wejściówkę dla dwóch osób. Do zobaczenia w klubie. Sobotni wieczór w dobrym, doborowym towarzystwie, przy dobrej muzyce, tylko tutaj na pierwszym parkiecie w klubie Kaszmir, ale zanim przejdziemy do tego, kto się dzisiaj będzie bawił i kto będzie podbijał ten parkiet, myślę, że moglibyśmy zareklamować delikatnie kilkoma słowami to, co będzie nas czekało w niedalekiej przyszłości. Tak?
No tak, słuchajcie, moi drodzy, jeszcze w tym miesiącu, bo mamy maj, szykuje się fajna imprezka, 27, zapamiętajcie, maj, jest to duet Forseko, znani bardzo DJ i producenci, nie wiem, czy kojarzysz klub Base na przykład, Tokarnia.
Tak, w Krakowie. Tychy.
No, to są tak jakby synonimy do, no, ale co?
Dokładnie.
Są to synonimy
Wszyscy wiedzą, gdzie to jest dokładnie, no nie ukrywajmy.
najlepszych lokali, tak? Takich wizytówek w Polsce. I ta formacja Josh Mosh oraz Hacy, czyli grupa Forseko, pojawi się już 27 maja. I teraz wracając do konkursu, w informacji Odnośnie imprezy znajduje się tytuł utworu, który właśnie wydali i dla pierwszych 10 osób, które właśnie pod tym filmikiem umieszczą poprawną nazwę tego utworu, otrzymuje od nas zaproszenia na tą imprezę.
Tutaj
27 maja, przypomnę, grupa Forseko. My się oczywiście przez Facebooka będziemy kontaktować. Kto nie pamięta, przypomnę www.facebook.com/club.kashmir. I tam możecie pod tym filmikiem, jak się ukaże, a pewnie skoro oglądacie, to już jest, dawać swoje odpowiedzi.
10 szczęśliwców będzie miało możliwość przyjść tutaj za darmo.
Już 10, ale to już czerwca. Przeniesiemy się w troszkę brazylijskie klimaty, oczywiście cały czas będziemy grać klubowo, tylko że tym razem poleci dużo latino house'u na przykład. Nie wiem, czy taki gatunek kumasz.
Czyli 5 przez 10, ale wiem, że brazylijskie rytmy, bioderka, pośladki.
5 przez 10. Tak. No właśnie i za te brazylijskie rytmy będzie odpowiadał nikt inny jak sam Alex Baxter. Jest to DJ, który pochodzi i mieszka w Brazylii, teraz znajduje się w Polsce i będzie miał okazję nie tylko na dekach, ale także na bębnach równocześnie zagrać tą imprezę.
Kolega mnie oślepia.
Impreza nazywa się Welcome to Brazil i ta impreza, moi drodzy, już 10 czerwca. Wiesz co, Karolu, ja myślę, że to jest najwyższy czas iść po prostu zagrać dobrą imprezę.
I rozpocząć dobrym, mocnym uderzeniem.
No właśnie, więc ja już powoli się będę ulatniał. No to co, kolejna sobota przed nami. Mam nadzieję, że będziecie tutaj. Ja jeżeli was nie było i się nie widzicie, no to będziecie i się zobaczymy. Szykuje się dobra biba, lecę. Pa!
Yo! Chciałem się poczuć niczym Jankes w imprezce, bo niedawno był tutaj kręcony właśnie materiał przez niego. Właśnie siedział w tej wannie, tylko że miał lepsze możliwości, bo ja niestety posiadam kabel, on go nie miał, ale także jak on, rozłożę się tutaj wygodnie. Zatem, moi drodzy, bawimy się tam, na tym parkiecie. Ostatnie miejsce siedzące w lokalu, które czeka na swoich właścicieli. Naprawdę miło, sympatycznie i wygodnie, niczym w domu. Możemy spodziewać się tylko tego, że lokal będzie cały, cały wypchany znakomitymi osobami.